Na PlayStation 4 w grudniu pojawi się gra The Girl and the Robot, która została sfinansowana na Kickstarterze bodajże kanadyjskim. Ona miała do tej pory ukazać się na Wii U, na PC-cie, zdaje się, że tam jeszcze Linux, Mac. No i dostajemy nową grę, to zawsze jest przyjemna informacja. Natomiast dlaczego o niej mówimy? No bo wygląda jak, znaczy tylko może kojarzy się trochę z Ico.
Tak, jak mieszanka Ico i filmu studia Ghibli troszeczkę, jeśli chodzi jeszcze o kreskę i o całą oprawę audiowizualną. Jak trochę takie bardziej dynamiczne Ico, jak tak patrzyłem po trailerach. Bardziej skoncentrowane na walce, nawet bym powiedział, w kontekście robota. Właśnie, możemy kierować dwiema postaciami, czego nie było w Ico.
No właśnie, możemy się w dowolnym momencie między nimi przełączyć. Jest robot, jest dziewczynka. Dziewczynka bardziej się skrada, tak, bardziej się chowa.
Mhm. A robot bardziej walczy.
Robot bardziej walczy i może ją nosić. Tam widziałem, że na ramieniu ją tam nosił.
Tak. No i mamy uciec, na razie tyle wiemy, że mamy uciec z zamku pewnej czarownicy.
No i co? Jak ci się podoba ta gra?
Jaram się. <laughs> Nie, po trailer...
Kompletnie mnie nie interesuje.
<laughs> Naprawdę?
Naprawdę, zupełnie mi się nie podoba. To, że jest gra, wiesz, w której jest robot, dziewczynka i zamek i oni ze sobą współpracują, jest zaraz gadka, o, Ico, nie? No, stary, wygląda fatalnie, moim zdaniem.
No zobaczymy, póki co.
No, come on, to na PS2 takie gry mogłyby się ukazywać. Walka jest nudna, moim zdaniem. No, tego, co zobaczyłem.
Ale mamy dopiero pierwszy taki tak naprawdę publiczny trailer, który...
Tak, i kompletnie mnie to nie zajarało. Natomiast
Obejrzyj sobie pierwsze trailery Ico, czy ciebie by to zajarało tak naprawdę z dzisiejszej perspektywy.
no więc właśnie dlatego myślę, że to jest jedna rzecz, która ma szansę uratować tę grę, przynajmniej dla mnie, że to było złe pierwsze wrażenie.
Mhm.
Natomiast no widzisz, ty się tym jarasz, więc
No bo wygląda ładnie, kojarzy mi się dobrze.
o właśnie.
Mam nadzieję, że tego nie spieprzą, a jak wyjdzie w praktyce, no to zobaczymy za parę miesięcy, kiedy ta gra będzie miała premierę tak naprawdę.
No więc dlatego liczę na to. No też fajnie, że na dzień dobry gra budzi jakieś kontrowersje, tak?
Tak.
Mamy różne zdania, także fajnie, czekamy, nowa gra. No zobaczymy, no.
Sprawdźcie sobie The Girl and the Robot, napiszcie nam, czy wam się podoba.
Może.